Pod maską mamy silnik diesla i w przypadku Defendera oznacza to sześciocylindrowy, 3-litrowy silnik o mocy 300 koni mechanicznych i 650 Nm maksymalnego momentu obrotowego. O ile nie do końca istotne są to informacje w przypadku Defendera, to czas do setki to 7 sekund, a prędkość maksymalna to 191 km na godzinę. No i oczywiście tradycyjnie sprawdzimy, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Mamy wyłącznik kontroli trakcji. Mamy również tryb sportowy na skrzyni biegów, jednak nie mamy całego dedykowanego trybu sportowego. I zapowiada się być ciekawy test, ponieważ po pierwsze mamy opony terenowe, które nie są dedykowane do testów przyspieszenia i również mamy mocno mokry już asfalt. Jednak nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził, jak przyspiesza Land Rover Defender z układem wysokoprężnym. A więc noga na hamulec, gaz w podłogę, podtrzymanie obrotów. Uhuhu. Bardzo szybko zmienia biegi, jednak całościowo bardzo pozytywnie.